Cześć. Chcę Ci powiedzieć, co mi dało uczestnictwo w męskim oblężeniu Jasnej Góry. To, co chyba tak na pierwszy plan się wysuwa, poza przeżyciami duchowymi, bo tak naprawdę o to tam chodzi i o takie bycie z Bogiem, bycie z innymi mężczyznami u tronu królowej, bo chyba to jest taką właśnie istotą. Czas modlitwy, nauczań. No i takiego chyba bycia z Panem Bogiem najbardziej. To dużą korzyścią jest takie poczucie jedności z innymi mężczyznami. Nie wiem, czy wiesz, co mam na myśli. Taką męską solidarność, takie bycie razem, takie, wiesz, tak ramię w ramię. Coś takiego, co daje poczucie jedności, takie poczucie, że jest nas wielu, że mamy te same wartości, że to samo jest dla nas ważne. I takie poczucie takiej męskiej siły wspólnej, nie? Jak robię różne rzeczy fajne z facetami, to mam takie poczucie, no właśnie jedności, siły, wspólnoty. Tym bardziej to jest, myślę, że potrzebne w dzisiejszych czasach, kiedy dosyć trudno w jakimś środowisku pracy, czy w miejscu, gdzie jesteśmy, spotkać mężczyzn o podobnych wartościach. Często one są wyśmiewane, czy wyszydzane, często się z nich żartuje, spotykają się z niezrozumieniem. A tutaj na oblężeniu wiem, że mam obok siebie facetów, którzy myślą podobnie jak ja, którzy wierzą w to, co ja i którzy są w stanie walczyć o to, w co wierzą. To jest takie niesamowite. Mogłem tam też poznać wielu fajnych ludzi, z którymi kontakt mam do tej pory. Więc te rozmowy gdzieś tam w kuluarach czy w przerwach, dzielenie się wspólnymi doświadczeniami, odkrycie, że często zmagamy się z tymi samymi problemami i to samo nas nurtuje, z tym samym walczymy. Daje takie poczucie, że nie jestem sam w tej walce, że nie jestem osamotniony, że nie jestem zostawiony.
Że jest nas wielu. No i chyba takie poczucie przygody. Czegoś dużego, co robimy razem, w czym uczestniczymy, co przeżywamy. To jest dla mnie bardzo cenne. Także zapraszam Cię na tegoroczne męskie oblężenie Jasnej Góry w Częstochowie. Myślę, że to będzie bardzo fajne przeżycie również dla Ciebie i nie będziesz tego żałował. Zabierz też ze sobą kilku facetów, bo ten czas dojazdu też i powrotu z Częstochowy to jest czas też wymieniania się właśnie doświadczeniami, budowania jedności z innymi facetami. Więc zapraszam Cię serdecznie. Warto.